Państwu, w dniu dzisiejszym, to jest dwudziestego września, chciałem przedstawić moją drugą pasiekę doświadczalną, na której prowadzę eksperymenty z zastosowaniem różnych kwasów. Ul doświadczalny, w którym prowadzę badania odnośnie nasączenia płytek z kwasem szczawiowym. Chciałem pokazać tylko osyp warozy, czy jest, o, widać tu wyraźnie, że te płytki z kwasem, nasączone kwasem szczawiowym z wodą, elegancko zdają, nie ma zgryzania, tak jakby paski tam zgryzają pszczoły, czy z gliceryną, czy tylko po prostu ocierają się o płytki, które są nasączone kwasem szczawiowym i efekt jest, że po prostu ta waroza się sypie. Tylko muszę powiedzieć, że ten efekt wystąpił dopiero po, w piątym dniu od zastosowania. Czyli prawdę mówiąc, wtedy po prostu waroza ginie, można powiedzieć, z głodu. Ma poparzone aparaty gębowe. Ale to po prostu tym się ulem zajmiemy po prostu w innym filmie. Chciałem Państwu pokazać swoje inne ule, które po prostu stosowałem kwas mrówkowy już za, według tu moich zabiegów to jest piąty raz wczoraj, wczoraj dziewiętnastego, to był piąty raz. Pierwszy raz to był czwartego lipca, drugi trzydziestego pierwszego lipca, trzeci jedenastego września, czwarty dwunastego września i teraz piąty dziewiętnastego września. I te eksperymenty, które tu przeprowadziłem, no, jestem bardzo zadowolony, bo praktycznie warozy dosłownie są śladowe ilości, po pięć sześć sztuk najwyżej. I jeżeli ten u-, się uda po prostu, to zastosuję ten kwas szczawiowy, ale w jesieni, gdzieś na zakończenie chyba październik, listopad na przełomie. A tu można zobaczyć jeszcze, jakie są mniej więcej te siły rodzin, czy tutaj tą rodzinkę akurat. Już teraz się trochę robi chłodno, że pszczółki już po prostu o, chowają się. Tu jest cień duży. No tutaj można w ten ulu dalej. Daj tutaj przybliż. No, ten tu taka mniej więcej siła rodzin i no tutaj te ule to stosowałem kwas szczawiowy i teraz na zakończenie kwas mrówkowy. Zobaczymy, jakie tutaj jest osyp.
W tym, w tym ulu. No tak się popatrzeć, to praktycznie może jedna, dwie, trzy, cztery, pięć, sześć, może siedem, może. Po prostu nie widać praktycznie osypu. Czyli te dawki kwasu mrówkowego, które były wykonane, po prostu zadziałały. Tutaj jest też taka rodzinka słabiutka. No, to, to są jeden, dwa, trzy, cztery, może warrozy. Praktycznie nie widać. Właśnie jeden tutaj. Dziadkowi to już nie potrzeba. Moja młoda pszczelarka, która się akurat zajmuje. Odważna, niesamowicie, po prostu chodzi bez maski, bez niczego. No tutaj też to są matki tamtegoroczne, widać po kolorze zielone akurat. I też tutaj jest więcej właśnie warozy, co, ale też to są takie różne śmieci, także warozy są, no może z dziesięć sztuk jest. Czyli kwas mrówkowy działa w tych płytkach. No to tutaj też jest następny, też matka te, tegoroczna. O, są, są pojedyncze warozy, widać jedna, druga. Tego, a tu są takie śmieci, trzecie, czwarte, piąta. Także po prostu efekt jest. W tych ulach wcześniej zastosowałem kwas szczawiowy też, ale już wyciągłem te płytki, po prostu był to inny sposób nasycenia. Teraz po prostu wszystkie zastosowałem kwasem mrówkowym. Także tutaj można zobaczyć jeszcze ten ul. To, to jest ul rekordzista pod względem warozy. Muszę powiedzieć, nie wiem jakie tutaj się stało, ale w tym ulu czy jest taka wrażliwe te pszczoły są, że po prostu waroza ich strasznie lubi. Zastosowałem tamtego razu płytki. Opad był dzień w dzień przez siedem dni. I teraz widzę, wczoraj też dodałem płytki, jeszcze po prostu waroza jest. Rekordzista chyba ściąga wszystko warozę z całej pasieki. Dziwny układ. Matka jest z tamtego roku. To jest matka tegoroczna. No, po sąsiedzku ul. I to praktycznie warozy nie widać. No, jedna, może dwie sztuki jest. Także po prostu to działanie tych płytek pszczołom wcale nie przeszkadza, a zastosowałem teraz, może popatrzę do środka, jak to wygląda. O, tutaj ściągłem. O, są krążki, tylko tutaj dałem pod folię, z tego względu, że już przygotowuję do ściągnięcia korpusy.
No, następny zdjęcie. Zobaczymy tutaj. O, proszę to przybliżyć. Też jest. No, krążki zastosowałem dwa, tutaj bliżej przybliż. No, pszczoły tam na dół zeszły. Jeszcze jest krata odgrodowa, którą teraz wyciągnę. No. Nie mogę sobie wyciągnąć tej. Czekaj, czekaj, okej. No tutaj też popatrzę się na osyp warozy. Jedna chyba sztuka, dwie. Praktycznie nie widać. Są matki tamtegoroczne. Też stosowałem tutaj kwas szczawiowy w tym ulu, ale o, proszę to zobacz, to dmuchnij tu, Zosia, tutaj dmuchnij. Daj, gdzie to dmuchanie masz? Daj. Tu, tutaj są też krążki. O, tutaj, bliżej kamery, tutaj, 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 z tej strony, chodź. O, Zosia. Tutaj, tutaj, bo tam nie zobaczysz tych krążków. Jeden, drugi pod folią dane są te krążki. No i pszczółki sobie, weź, weź, weź. No. Zobaczymy, jaki tutaj jest osyp. Matka tamtegoroczna jest. No tutaj no są też tak, że ciężko odróżnić, ale warozy są. No trochę by znalazł, może dziesięć dwadzieścia sztuk, ale nie dużo jest tego. Także jestem bardzo zadowolony z stosowania tych krążków czy płytek nasączonych kwasem szczawiowym. Robota bardzo szybka, bezpieczna, szybciutko się daje po prostu i czasu mi nie schodzi. Także przez tyle razy po prostu się dawało. Jest efekt taki, że no nie widać te warozy. No. To, to, co stosuję już piąty rok, praktycznie z roku na rok, praktycznie sto procent mi pszczół przeżywa. Zobaczymy, jak w tym roku będzie. No, tutaj jeszcze można pokazać te pozostałe ule, jakie to są. To, to ule. Akurat dwa styropianowe mam. Jeden. Tutaj może też zobaczymy wkładkę tutaj i tutaj. Właśnie zastosowałem wczoraj. Tutaj jest parę, też widać, jest parę warus jest. O, tutaj w tym ulu. Zastosowałem tu krążki. Także tutaj. Jeszcze może tutaj. A tutaj są efekty pszczółek. Piękne, rodne jabłuszka tutaj.
Czyli zostały zapylone przez moje pszczółki i cieszę się dla dzieci, dla wnuków to po prostu sprawiają radość. Jeszcze tu popatrzcie na też na ten, a na ten. No. Nie widać tych śmieci, są tylko warozy. Nie widzę. O, i, nie, nie, jedna chyba, praktycznie nie widać warozy. No. Tu jest matka młodziutka w tym roku. Składzik, zobaczymy, jak wygląda ta sytuacja. Jedna? Nie. Też nie. Praktycznie nie ma. A też zastosowana tutaj jest płytka. Zobaczymy, co to jest, bo nawet nie wiem. O, płytka tu jest z kwasem mrówkowym. Jest tutaj folia. Tak. Praktycznie zimuje wszystkie ule na dziesięciu ramkach wielkopolskich. No teraz w tych najbliższych dniach, ponieważ zapowiadają się temperaturę dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć stopni, teraz wtorek, środa, to akurat po tych dniach będzie chłodniej, wtedy ściągnę wszystkie korpusy. Będę zimował na, tylko na jednych korpusach. O, tu proszę z przodu pokazać, jakie są siły tych pszczółek sobie. No, dalsza, weź tutaj te wszystkie ule. No pokaż tu drugi, trzeci, czwarty jest. Pszczoły są bardzo łagodne, nakarmione. Tutaj jeszcze można zobaczyć. O, tutaj. No. Ograniczyłem otwory na jedną trzecią. No już rabunki trochę zaczynały się robić. Także będziemy już przygotowywać do zimowych. Też to zobaczymy do środka, jak to wygląda sytuacja. To jest rameczka. A pszczółki są tutaj, krążki są dwa włożone. To tu bliżej, tak? No. Te ramki, które zostają, po prostu będę miał na, na wiosnę do robienia odkładów. Także odpowiednio przechowam.
<laughs>